Znamy dobrze powiedzenie: małe dzieci, mały kłopot, duże dzieci, duży kłopot. Małe dzieci nie chcą spać, duże dzieci nie dają spać. Jedna pani opowiadała, że jak miała małe dzieci, to tylko je schrupać. Takie były słodkie. Natomiast jak podrosły, to się zastanawiała, czemu ich wcześniej nie zjadła. Właśnie, bo już się troszeczkę zaczęły psuć. Słyszałem, jak jedna nauczycielka się żaliła, że ma strasznie umuzykalnione dzieci, dlatego że ciągle grają jej na nerwach. Jeden ksiądz katecheta opowiadał, że właśnie jakie te dzieci dzisiaj są mądre, gdy prowadził lekcję religii, mówił o Wielkim Poście, no to mówi do swoich uczniów: kochane dzieci, co robimy, gdy jest post? A dzieci się zgłosiły, mówią, no dajemy lajka i wpisujemy komentarz. Więc tak właśnie dzisiaj się traktuje, patrzy na post. Tak, no z jednej strony dobrze, że te nasze dzieci są takie mądre, ale też odkrywamy, że nie zawsze są we wszystkim mądre, bo na przykład na porządkach domowych to nie zawsze się będą znały, nie zawsze będą chciały, natomiast co to jest niebieska karta w rodzinie, to już od najmłodszych lat będą wiedzieć. Oczywiście to jest ważne, żeby dzieci wiedziały o swoich prawach, no bo to też im zapewnia szczęście, bezpieczeństwo. Jednak obok praw dobrze by było też uwzględnić obowiązki, które mamy. Zwłaszcza te obowiązki, które wypływają z czwartego przykazania Dekalogu. Czci ojca swego i matkę swoją. To jest ciekawostka, że to jest przykazanie Pana Boga z obietnicą, aby ci się długo, dobrze, fajnie żyło na ziemi, którą Bóg daje tobie. Czyli to jest właśnie takie przykazanie z obietnicą. To jest niezwykle, niezwykle ważne, żebyśmy się przejmowali tym przykazaniem. Co więcej, nawet nie tylko przykazaniem, bo przecież te nasze dzieci wiedzą, że to jest niebieska linia, to można też im przypomnieć, co to jest kodeks rodzinny i opiekuńczy. A tam jest nawet napisane, że dziecko, które pozostaje na utrzymaniu rodziców i mieszka u nich, jest obowiązane pomagać im we wspólnym gospodarstwie. Także nawet mimo tego, że dzieciątko jest małe, to już pewne obowiązki ma i dobrze było, żeby je podejmowało. Słuchajcie, dobrze popatrzeć na te relacje dzieci względem rodziców, czy rodziców względem dzieci przez pryzmat Ewangelii o miłosiernym Ojcu.
Ewangelii też o synu marnotrawnym różnie się to mówi. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, gdy patrzymy na tego ojca z Ewangelii, to widzimy właśnie szczególnego człowieka. Człowieka, który jest w stanie wybaczyć największe zło swojemu dziecku. Człowieka, którego miłość jest większa aniżeli sprawiedliwość. Moglibyśmy powiedzieć, że ten marnotrawny syn wraca do ojca, bo on sobie to wszystko wykalkulował. I można powiedzieć, że mówi do ojca: słuchaj, gdybym do ciebie nie wrócił, to bym umarł z głodu, bo tak mi się to wszystko w życiu pokręciło, pętla się na szyi zaczęła zaciskać, więc gdybym nie wrócił, to bym umarł z głodu. Na co ojciec by mu pewnie odpowiedział: gdybyś ty nie wrócił, to z kolei ja też bym umarł, ale z głodu miłości. Czyli większa jest miłość tego miłosiernego ojca, aniżeli jego sprawiedliwość. No ale ta Ewangelia, nie wolno zapominać, jest tak naprawdę o dwóch synach, tak? Bo mamy jednego i drugiego i w sumie byśmy popatrzyli, że zarówno jeden, jak i drugi ma coś za uszami. Jeden i drugi nie jest bez winy. Bo zobaczcie, ten pierwszy roztrwonił majątek. Poszedł do ojca, wziął od niego zapis testamentowy. Kiedy bierzemy zapis testamentowy? Po śmierci. On już za życia swojego ojca odebrał ten zapis testamentowy, czyli już za życia potraktował ojca tak, jakby ojciec już umarł. To czasami w tym naszym życiu takim jest, tak, że rodzice przepiszą mieszkanie i zaczyna się złe traktowanie, testament odebrany, to dziadek czy babcia stają się niepotrzebni. A pamiętajcie, kochani, że tak naprawdę życie zaczyna się od kołyski i na kołysce się kończy. Dlatego dobrze by było pamiętać o tym, że jeżeli rodzice za młodu zmieniali ci pieluchy i pielęgnowali, no to dobrze by było, żebyś ty w stosunku do swoich rodziców też czuł się w obowiązku, gdy oni będą tego potrzebowali, tak? Ktoś powie, no ale proszę księdza, to już mi potem zmarnuje karierę życiową. Na rodzice sobie nie marnowali kariery życiowej, gdy ci te pieluchy zmieniali, jak ty byłeś malutki. Więc warto też to brać pod uwagę, że zawsze kij ma dwa końce. Ale ten drugi syn wcale nie był taki lepszy. Dlaczego? Dlatego, że ciągle tylko potrafił wypominać coś swojemu ojcu, gniewać się na swojego ojca, tak? Czasami w rodzinach tak jest, że zupełnie, zupełnie podobnie, tak? Przychodzisz i ciągle narzekasz do tej swojej mamy, że było złe traktowanie, że nierówne traktowanie, że między rodzeństwem był nierówny podział, tak? A potem się pokłócisz z rodzeństwem na pogrzebie rodziców i potem Długo, długo, długo nic nie widzimy się, prawda? Więc to warto brać pod uwagę, że te relacje trzeba porządkować, zwłaszcza gdy później przychodzimy i przyjmujemy Komunię Świętą, tak? A mamy coś przeciwko drugiemu. Znacie tą Ewangelię, kiedy Chrystus mówi, jeśli chcesz ofiarować swój dar przed ołtarzem, to najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim, a potem dar swój ofiaruj. Tak, żeby zawsze droga na Eucharystię prowadziła przez pojednanie z drugim człowiekiem. To jest niezwykle ważne. My od Chrztu Świętego jesteśmy dziećmi Bożymi. Moglibyśmy powiedzieć tak, w teologii się mówi, Bóg nas zaadoptował, ale jak nas zaadoptował, to jesteśmy takimi samymi dziećmi dla Niego, równo nas traktuje, wcale, wcale nie gorzej. I jesteśmy Jego dziećmi, więc co? No chodzi o to, żebyśmy się zachowywali jak dzieci Boże. Święty Paweł w liście do Rzymian powie, otrzymaliście ducha przybrania za synów. Możecie wołać Abba Ojcze. I dlatego jesteście dziedzicami Boga i współdziedzicami Chrystusa. Bóg Ojciec stawia was na tej samej pozycji co Jezusa Chrystusa. Jesteście dziedzicami Boga i współdziedzicami Chrystusa. Jesteście uczestnikami tej samej chwały, którą Bóg Ojciec przyobiecał swojemu Synowi. To jest niezwykle piękne i niezwykle ważne, żebyśmy o tym pamiętali. Znamy takie powiedzenie, niedaleko pada jabłko od jabłoni, tak? Jaki ojciec, taki syn, ale to się też tyczy do nas. Jeżeli sobie uświadamiamy, że jesteśmy dziećmi Bożymi, no to właśnie w taki sposób powinniśmy też w naszym życiu się zachowywać, tak jak nasz Ojciec Niebieski mówi, tak? My to czasami tylko przekładamy na te relacje ludzkie, tak? Jeśli chcesz zobaczyć, jak będzie wyglądała twoja żona, czy jak się zachowywała twoja żona, to popatrz sobie na teściową, prawda? To się generalnie się sprawdza. Jeden pan kiedyś poszedł do zoo, ogląda te małpy i mówi, tato nawet przypomina moją teściową, prawda? Więc właśnie tak czasami w naszym życiu się dzieje, że my to tylko odnosimy do innych ludzi, ale też warto pamiętać, niedaleko pada jabłko od jabłoni, jak jesteśmy dziećmi Bożymi, to się powinniśmy zachowywać tak, jak nas Chrystus uczy. Jeżeli pozostajemy w Chrystusie, mówi święty Paweł, jesteśmy nowym stworzeniem. I dlatego trzeba się starać tak żyć, żeby nie być marnotrawnym dzieckiem Pana Boga, ale właśnie człowiekiem odmienionym przez Chrzest Święty. To też się przekłada na nasze codzienne życie, tak? Na te nasze wybory, na te nasze poglądy, na to wszystko, co realizujemy w naszym życiu. Wiecie, nie może być tej zasady Panu Bogu świeczkę, diabłu ogarek, tak? Bo Bo właśnie czy to się będzie wszystko Panu Bogu podobało. Gdzieś kiedyś widziałem taką wskazówkę, że dlaczego do piekła prowadzi autostrada, a do nieba schody. No ze względu na natężenie ruchu, prawda? Że, no, może tak nie jest do końca, to Pan Jezus nas pewnie kocha i pewnie szuka wszelkich możliwych sposobów, żebyśmy byli blisko Niego, no ale to też z naszej strony jest mobilizacja, żebyśmy pracowali nad sobą. Pamiętacie ten tekst z Apokalipsy świętego Jana Apostoła, kiedy Bóg mówi, abyś był zimny albo gorący. Jak będziesz letni, jak będziesz nijaki, to cię wypluję z moich ust. Nie potrzebuję takiego świadka. A potrzebuję takiego świadka, który się przyzna do mnie przed ludźmi. Wtedy ja się przyznam do niego przed Ojcem, który jest w niebie. Papież Franciszek w 2019 roku był w Loreto we Włoszech, w takim sanktuarium Matki Bożej na pielgrzymce. Tam jest taki domek Maryi według tradycji przeniesiony z Nazaretu. To nieistotne, czy oni go przynieśli, czy nie przynieśli. Ważne, co Ojciec Święty tam powiedział. Powiedział kapitalne zdanie, że ten dom Maryi w Loreto, ten domek z Nazaretu przeniesiony, jest domem młodych, domem rodziny i domem chorych. Tak papież powiedział. Domem młodych, domem rodziny i domem chorych. Co to znaczy, że jest domem młodych? To znaczy, że Maryja jako nastolatka tam się wychowywała. I tak samo dzieci mają się w domu wychować. Maryja tam się zasłuchała w dwie rzeczy. Zasłuchała się w słowa Boga i zasłuchała się w słowa swoich rodziców. I to samo się powinno dokonywać w naszych domach. Zasłuchać się dziecko powinno w słowa rodziców i nauczyć się zasłuchiwać w słowo Pana Boga. Wiecie, dzisiaj jest ta mentalność właśnie mówienia o tych prawach człowieka. Kiedyś papież Leon XIII powiedział, dosyć już tego, że świat ciągle mówi o prawach człowieka. Niech świat zacznie słuchać o prawach Boga. I dom jest takim dobrym miejscem, kiedy dziecko usłyszy o prawach Boga, a nie tylko będziesz mu mówiła o tych prawach człowieka. Powiedz mu przede wszystkim o tych prawach Boga, żeby on tymi prawami Bożymi mógł potem żyć. Dom Maryi w Nazarecie, dom Maryi w Loreto jest także domem rodziny. Co to znaczy? Tam się właśnie dokonuje ten zamysł Pana Boga, ta wspólnota zbudowana z mężczyzny i kobiety, którzy chcą wychować swoje dzieci, jak to się mówi, pobożnie, po Bożemu, jak Pan Bóg przykazał. Kiedy wychowamy dzieci, jak Pan Bóg przykazał? Pan Jacek Pulikowski mówi wtedy, kiedy będziemy mieli spójną koncepcję wychowania.
Dlatego wiecie, oczywiście Kościół pozwala na te wszystkie małżeństwa mieszane, natomiast jest zawsze pytanie, czy mamy do czynienia ze spójną koncepcją wychowania. Dlatego nie zawsze to się udaje, bo bierze się jedną osobę z innego świata, drugą osobę z innego świata, a potem się płacze, że coś nie wyszło. Dlatego spójna koncepcja wychowania musi być w domu. Musimy iść w jednym kierunku i tak samo na to wszystko patrzeć. Dla naszego dobra, dla dobra naszej rodziny. I w końcu mówi papież, dom Maryi w Loreto, dom Maryi w Nazarecie jest także domem chorych. Od najmłodszych lat uczyć, że w każdej rodzinie jest miejsce dla chorego, że jest troska o ludzi chorych, bo czy jesteś młody, czy jesteś stary, czy jesteś chciany, czy jesteś kochany, każdy ma prawo być w tym domu, tak? Każdy z nas albo jest chory, albo kiedyś stanie przed jakimś doświadczeniem choroby. Tak jak rodzina ma, tak jak Kościół, parafia ma prawo do chorego księdza, bo czasami tam właśnie niektórzy narzekają po parafiach, o, my już mamy starego proboszcza schorowanego, nie ma na niego miejsca. Jest miejsce. Tak jak parafia ma prawo do chorego księdza, tak również rodzina, dom ma prawo do chorego człowieka, chorego członka rodziny. Także takie wskazówki daje nam papież. I kiedyś właśnie jeden pan nauczyciel zrobił kartkówkę w klasie, no i później sprawdzał te wszystkie zadania, no i ta praca Andrzejka była tak beznadziejna, że nawet oceny tam nie wpisał, tylko napisał na marginesie głupek, no nie? I rozdaje te karteczki dzieciom. Andrzejek bierze swoją pracę, mówi: proszę pana, pan miał nam sprawdzić tę pracę i wpisać oceny, a nie się podpisywać, no nie? Tak Andrzejek mówi do nauczyciela. Owszem, bo czasami trafimy na takich, byśmy powiedzieli, słabych pedagogów, którzy właśnie w ten sposób będą podchodzić do sprawy. Natomiast najlepszym pedagogiem dla nas jest zawsze Jezus Chrystus. Ciekawa rzecz, jest taka Ewangelia, dialog Pana Jezusa z faryzeuszami w momencie, kiedy oni mu przyprowadzają kobietę cudzołożną. Z tego dialogu możemy wyciągnąć cechy dobrego wychowawcy, cechy dobrego pedagoga, które później możemy zastosować w relacjach rodzinnych, w relacjach domowych, tak? Zobaczcie, co Pan Jezus robi, gdy przychodzą do Niego i mówią: przyłapano tą kobietę na cudzołóstwie. A Jezus co robi? Jezus zaczyna pisać palcem po ziemi. No tam różnie bibliści mówią, być może pisał grzechy ich, być może pisał grzechy tej kobiety, potem żeby je przekreślić.
Ale na pewno w tym momencie Pan Jezus pozwolił im się wygadać. Pozwolił im się wszystkim wygadać, żeby oni zaczęli mówić, co im leży na sercu. I to jest pierwsza cecha dobrego wychowawcy, dobrego pedagoga, mianowicie umiejętność słuchania. Obecność i nastawienie się na odbiór, tak? Nie narzucam od razu swojego zdania, tylko najpierw próbuję wysłuchać. Najpierw próbuję słuchać. To tak jak mąż mówi do swojej żony. Ile ci już razy mówiłem, że jesteś strasznie drobiazgowa? 14, tak? Czyli ona to wszystko potrafi dobrze policzyć. No ale być może ma właśnie taką umiejętność słuchania. Mówią, że święty Jan Paweł II to był taki człowiek, przy którym się czuło, że ma tę umiejętność słuchania. Godnie traktował swojego rozmówcę, słuchał go, no i rozumiał. I tak samo my powinniśmy się uczyć słuchać siebie nawzajem. No, tak jak wam wczoraj mówiłem, słuchać mężczyzna, żeby słuchał kobiety. Z tym zrozumieniem to może być trudno, bo kiedyś jeden mężczyzna złapał złotą rybkę i mówi: ja bym chciał, żebyś spełnił moje życzenie. No jakie ma życzenie? Ja to bym chciał, żebyś wybudowała rybka taki most z Europy do Ameryki. No ja lubię łowić ryby, tam sobie chodził po tym moście, bym sobie ryby łowił. Rybka mówi, a może coś łatwiejszego byś mi zaproponował? No dobrze, no to weź zrób tak, żebym w końcu potrafił zrozumieć moją żonę. Rybka mówi, no to dobra, bierzemy się za budowę mostu, prawda? Więc oczywiście to jest trudne czasami, żeby się zrozumieć, ale na pewno możemy uczyć się wzajemnego słuchania. Druga cecha dobrego pedagoga, dobrego wychowawcy to jest cierpliwość. My bardzo często dzisiaj reagujemy od razu nerwami na spotkanie z drugim człowiekiem, tak? Gdziekolwiek, w sklepie, w kolejce, w pracy, w domu, w szkole, już od razu reagujemy emocjami, reagujemy nerwami. A Pan Jezus w Ewangelii jest zupełnie inny. Oni przyszli sprowokować Pana Jezusa. Oni Go prowokują tym, no złapaliśmy tą kobietę na cudzołóstwie, tu, tego, co proponujesz, no nie? Czasami w naszych domach, zobaczcie, jak nauczyły się nasze dzieci nas prowokować, a my tak szybko ulegamy, tak? On już coś zrobi, ty już ulegasz nerwom, on się cieszy, on już ma to wszystko wypracowane, no nie? On sobie już to wszystko przygotował, jak tam mamę wyprowadzać z równowagi. Tak szybko się dajemy prowokować. A Jezus, właśnie Jezus nie daje się prowokować. Rezygnuje z krzyku, rezygnuje z afektu. Przecież przeciwieństwem Braku cierpliwości jest gniew. A Chrystus pokazuje, że ma tej cierpliwości bardzo dużo. Matkę Teresę z Kalkuty ciągle wyprowadzali, ciągle doświadczali jej cierpliwość, bo to nam się wydaje, że takie wszystko było piękne, a ci dziennikarze czasami celowo, jak się czyta ten życiorys Matki Teresy, zadawali jej takie pytania, żeby tylko Matkę Teresę zdenerwować. A pyta, a po co ta opieka nad chorymi, może eutanazja, a po co matka mówi ciągle o tym złu aborcji, może to tak łatwiej byśmy ten świat zaczęli zmieniać. Matka Teresa z Kalkuty mówi, chcesz zmieniać swój świat, człowieku? To idź do domu i zacznij kochać swoją rodzinę. To jest pierwszy element do zmiany świata, tego, który cię otacza. Więc zobaczcie, Pan Jezus wybrał dobrą opcję, bo gdyby powiedział, oni mówią do Niego, no to co mamy zrobić? Gdyby powiedział, rzućcie kamieniem, to by powiedzieli, o, nie ma współczucia, nie ma cierpliwości, nie ma miłosierdzia. Gdyby powiedział, przebaczcie jej, to by powiedzieli, a trzyma z grzesznikami, wcale nie jest lepszy jak ci grzesznicy. A Jezus wybiera trzecią możliwość. To jest bez grzechu. To jest bez grzechu. To jest taka ciekawostka, jak odróżnić człowieka mądrego od człowieka głupiego. Jak zadasz jakieś pytanie, jakiekolwiek, z jakiejkolwiek dziedziny, to głupi od razu zna odpowiedź na to pytanie. A jak zadasz mądremu pytanie z jakiejkolwiek dziedziny, to mądry zawsze powie, odpowiadając, to zależy. Właśnie, więc warto się zastanowić, z kim my czasami rozmawiamy. Czy z takimi, coś znają odpowiedzi na wszystkie pytania, od razu zaczynają mówić, czy może zaczną odpowiedź od słowa to zależy. Właśnie Jezus się tak zachowuje, prawda? Jezus zaczyna odpowiedź na każde pytanie, to zależy. Roztropność to jest trzecia cecha dobrego wychowawcy, dobrego pedagoga. Tak? Trafność co do wyboru metod i technik wychowawczych. To jest w naszym życiu niezwykle, niezwykle ważne, że jak chcemy być roztropni, to musimy wybrać właściwe techniki wychowawcze. To jest ciekawostka, że bardzo często, gdy do nas przychodzą, do nas, do kapłanów przychodzą rodzice, nawet żeby się poradzić, czy nawet gdzieś tam czasami wyznać jakiś grzech, to zadają nam pytanie, proszę księdza, jak się coś w relacjach z dziećmi nie udaje, czy coś nie wyszło. Proszę księdza, w którym miejscu popełniliśmy błąd? Oni nie mówią czasami, dlaczego to moje dziecko jest takie, dlaczego ten syn, moja córka jest taka. Tylko mówią, w którym miejscu popełniliśmy błąd? Czyli jakby sobie zdają sprawę, że zawsze inicjatywa jest po ich stronie, tak? To zawsze oni jakby szukali tych właściwych metod wychowawczych. No i To jest ważne, żebyśmy poszukiwali tej roztropności w naszym życiu. I w końcu czwarta, ostatnia cecha dobrego pedagoga, wychowawcy to jest przebaczenie i ukazanie perspektywy. Ja cię nie potępiam, ale idź i nie grzesz więcej. Przebaczenie to nie jest pobłażliwość, to nie jest powiedzenie, już nic się nie przejmuj, nic się nie stało. Nie, stało się i trzeba to nazwać po imieniu, ale jednocześnie znajdujemy jakieś wyjście z sytuacji, czyli jakiś postulat do autowychowania. To, co zrobiłaś, nie było do końca w porządku, ale teraz będziemy nad tym pracować, będziemy to zmieniali. Dlaczego to jest ważne? Po to, żeby nie wychowywać inwalidów życiowych, to, że my wszystko za nich będziemy robili, tak? Tylko są sytuacje, kiedy trzeba dziecku pokazać, że ono może inaczej. Czasami w szkole tak jest. Pewnie, że nie wszystko jest zawsze takie zero-jedynkowe, ale czasami nauczycielka mówi, proszę pani, pani syn jest niegrzeczny. Co? Mój syn jest niegrzeczny? I dawaj skarga do kuratorium na nauczycielkę. Nie zadasz sobie pytania, czy może faktycznie to dziecko nie do końca jest w porządku, tylko już zaraz powiesz, no nie, na pewno nie mój syn. No a dzieci czasami, wiadomo, też mogą namieszać, więc trzeba to brać pod uwagę. Kiedyś właśnie zapytali jednego mężczyznę, niech pan nam powie, to taka dyskusja była, tak, między katolikami, ewangelikami, Żydami, tak, kiedy zaczyna się życie? No i właśnie tam katolicy mówią, no co, no życie zaczyna się od poczęcia, tak? Ewangelicy mówią, no to można tam troszeczkę jeszcze przedłużyć, później się powiedzmy zaczyna to życie w którymś tam okresie ciąży. A pytają Żyda, no kiedy zaczyna się życie? Życie zaczyna się wtedy, jak dzieci wychodzą z domu, prawda? Więc wtedy dopiero zaczyna się prawdziwe życie, jak te dzieci odchowasz i masz z głowy. Więc Pan Jezus daje nam na kartach Pisma Świętego, naprawdę daje nam instruktaż, jak budować te relacje interpersonalne. Nie potępiać, jasna sprawa, ale również nie pozwalać grzeszyć. To jest niezwykle, niezwykle ważne. No, oczywiście ktoś powiedział, że najtrudniejsze dziecko do wychowania to jest dziecko teściowej, tak, w domu. Najtrudniejsze dziecko do wychowania to jest dziecko teściowej, ale także i z dziećmi mamy czasami te trudności. Na pewno Ewangelia zawsze przyjdzie nam z pomocą. Jezus Frasobliwy zawsze przyjdzie nam z pomocą i dlatego zachęcam Was wszystkich, żebyśmy w tych wszystkich wątpliwościach życiowych, wychowawczych zawsze ufnie zwracali się do Jezusa. Amen.